Okej, to teraz patrzymy szybko, jak wyszły nam te gęsi. Uwaga, uwaga. Tadam! Nie wiem, czy dobrze widzicie, czy nie, ale mi się spieszy strasznie. Ja tutaj dwie położę. Mąż za chwilę będzie je kroił. Słuchajcie, piekły się pierwsze jakieś wszystko razem 4 godziny. Ja teraz je tylko dogrzewałam bez przykrycia u góry. Nie wiem, czy widzicie, zobaczcie, jakie piękne. Teraz lecą na stół. Oczywiście jakieś tutaj kawałeczki pomarańczy wyłożymy, żeby to, wiecie, przy pierwszym tym ładnie wyglądało. Polejemy trochę tłuszczem. Zobaczcie, ile tego tłuszczu tutaj jest. Jeszcze coś zielonego. Możesz nakładać kapustę. I to wtedy idzie na stół. No i widzicie? Da się, da się. Da się, da się.